W pierwszej połowie Zagłębie nas bardzo mocno zdominowało w pewnych, w pewnych momentach i trzeba było pokazać naprawdę duży charakter, żeby wyjść z tego i zdobyć chociaż ten jeden punkt. Aczkolwiek po tym, po tej drugiej bramce mieliśmy chęć, żeby jeszcze wygrać ten mecz, to by na pewno wlało w nas jeszcze więcej wiary przed meczem z Ł K S-em i, i moglibyśmy tą rundę zakończyć dużo lepiej niż, niż te poprzednie mecze. Walczyliśmy i daliśmy siebie wszystko, na pewno tego nam nie można odmówić, więc no, zrobiliśmy w tej drugiej połowie naprawdę dużo, żeby, żeby tu jakikolwiek punkt został w Chorzowie.
Mieliśmy dwa do zera już wynik, wszystko wydawało się, że, że dowieziemy do końca ten rezultat, no ale niestety nie udało się. Pierwsza bramka po całym fragmencie, druga strzał z dystansu. No na pewno nie możemy dać sobie tak wydzierać punktów, bo, bo dzisiejszy mecz był na pewno do wygrania i, i zdecydowanie jesteśmy dzisiaj no, zdenerwowani przez ten wynik.
Na razie musimy się zadowolić tym jednym punktem i za tydzień zrobić wszystko, żeby zdobyć trzy. Ł K S pewnie będzie myślał podobnie jak my, że musi zdobyć te trzy punkty, żeby myśleć o czymkolwiek więcej w następnej rundzie. Możemy się chociaż trochę zbliżyć do, do tych bezpiecznych miejsc i, i e, zacząć przygotowania w zimie w delikatnie lepszych nastrojach, bo nie da się powiedzieć, że będziemy w jakiś, jakoś me, me, mega zadowoleni z tej rundy, ale, ale musimy zrobić wszystko, żeby zdobyć tam trzy punkty.